Cześć, tu Jerzy. Dziś odcinek na temat rabarbaru, a konkretnie na temat 2 kilo rabarbaru. Na początek, to jest rabarbar. To jest łodyga, a to jest końcówka liści. Dlaczego o tym mówię? Problem jest taki, że w szczawianie, a się w rabarbarze jest coś, co nazywa szczawian, konkretnie rzecz biorąc kwas szczawiowy. Problem mamy takiej natury, to nie jest zbyt miłe dla organizmu. Tylko że mało kto wspomina, że ten kwas szczawiowy jest tutaj, w liściach, tylko i wyłącznie. Więc problem rozwiązuje się tak. O. Dobra, co dalej? Teraz z rabarbaru trzeba wyciągnąć jego rabarbarowość. Można zrobić to na kilka sposobów. Ja preferuję metodę zimną, czyli kroję ten rabarbar na odcinki tak na poziomie gdzieś tyle, tak? To jest centymetr, może z kawałek więcej. I całe to moje 2 kg rabarbaru w taki sposób skrajam. Po czym ładuję to do zamrażalnika na dzień, dwa. W tym czasie zamrażalnik spowoduje, że błony komórkowe w łodydze pękną i wydają z siebie sok. Etapem drugim tej operacji jest wspominany już przy truskawce zestaw drożdży razem z pożywką oraz z jedną istotną rzeczą enzymy pektolityczne. Te enzymy powodują, że rozbija się kolejny raz błony komórkowe, te, które zostały po przemrożeniu. Więc za chwilkę skrajam cały ten, ładuję to do zamrażalnika i za 2 dni spotykamy się, gdy będę to pakował do banieczki. Należy jeszcze dodać, że do wina z rabarbaru powinniśmy używać pędów, które są czerwone, czyli mocno dojrzałe i w sumie ja zawsze wybieram takie największe, jakie tylko znajdę na rynku. Minęły dwa strzały znikąd. <laughs> Dobra, 2 dni minęły. Rabarbar był wrzucony w formie zamrożonej do zamrażalnika, został rozmrożony. I w tej chwili zobaczcie, to już nie są takie jędrne kłącza, tylko o, co się z nimi dzieje. Wspaniale z nich wykapuje soczek. Obrazu zniszczenia dokona jeszcze pektyna z drożdży. A tak naprawdę w tej chwili ładuję to po prostu do bańki. Zasypuję. Ja będę sypał jakieś 3 kg na 3 kg cukru na 10 litrów nastawu. A tu planuję postawić to w bańce 15-litrowej. Do tego pół opakowania tego czegoś. Przypomnę, to jest komplet drożdży, pożywki, pektyn oraz witaminy z grupy B. Niestety mała zmiana planów, bańka 15 jest zajęta, została tylko 10, więc te moje 2 kg rabarbaru władowałem do bańki. Za chwilę zasypuję 3 kg cukru. Później wodą do gdzieś takiej wysokości, czyli zostawiam sobie tutaj trochę na piankę.
Drożdże i pojechali. Co dalej? Po jakichś 2 tygodniach zakończy się fermentacja burzliwa. W tym momencie trzeba zrobić jedną rzecz. Pozbyć się tego rabarbaru z bańki. Czyli po prostu przelewamy do jakiegoś innego naczynia, pozbywamy się moszczu, wyciskamy go, bo w nim jeszcze kupa smaku. Po czym wlewamy z powrotem do bańki i dolewamy w tej chwili już wody tak właściwie pod sam czubek, bo już tej burzliwej, pienistej fermentacji nie będzie. I tak niech sobie postoi jakieś, myślę, z miesiąc spokojnie, może spokojnie postać miesiąc, może dwa. W tym czasie sobie ładnie winko dojrzeje, ono sobie spokojnie dotrwa i po tym czasie lejemy w buteleczki. Całe wino. No i na koniec informacja. W przyszłym tygodniu odcinka nie będzie, bo jadę na Białoruś, a za 2 tygodnie wino z banana spróbuję zrobić. O. Kurwa. Rabarbar maczany w cukrze, kurna, smak dzieciństwa. Miam. Uzupełniamy całość wodą, tak żebyśmy mieli w tym momencie już fermentacji nie będzie, możemy spokojnie sobie... Znaczy, fermentacja będzie. Ja pierdolę.